Czego to wynika, myślisz, że, że te emocje z tobą takie właśnie przy pracy z Igą są, są tak skrajne momentami, ta amplituda, takie wahania?
Może mi się tylko wydawać, bo podobnie jak rozmawialiśmy o kompetencjach i o pracy, to tutaj też nie mam za bardzo punktu odniesienia. Wydaje mi się, że po pierwsze dlatego, że obszar związany z psychologią, związany z tajemnicą zawodową, ja po prostu nie opowiadam o swojej pracy i ta praca też jest niewidoczna. Nie da się tego zmierzyć, nie da się tego zważyć, nie da się tego w żaden sposób ocenić żadnym parametrem ani wynikiem badania. Myślę, że drugą, drugim powodem jest to, że bardzo mocno psychologizujemy rzeczywistość. Ogólnie, w ogóle. I że uważam, będę pierwszą osobą, która to powie, że nadajemy psychologii zbyt duże znaczenie i przygotowaniu mentalnemu.
Okej. A nie uważasz,
A nie nadajemy wszystkiemu zbyt dużego znaczenia generalnie w sporcie?
No tak, tak.
Bo ta, takie mam wrażenie, że...
Doda- szczególnie tym, co jest wokół ustrukturyzowanego, ciężkiego treningu.
Mhm.
Tak, czasami.
a nie uważasz, że też dlatego, że, że jest ciebie dużo po prostu i ludzie wymagają, że jak jesteś, no to mają, wiesz, wydaje im się, że tak, tak, za każdym razem, z każdym razem.
I jeszcze to ma być dowieziony wynik właśnie i efekt, czyli tutaj idziemy też trochę pewnie w brak świadomości, jak wygląda funkcjonowanie ludzkiego umysłu, właśnie w ogóle kariery, proces i tak dalej. I uważam, że jest jeszcze jeden element, to znaczy taki, że jestem kobietą.
Po prostu się nie wygrywa ciągle.
Ej, ja, bo to kilka, kilka takich tu punktów padło.
No możesz...
Nie, nie, nie do końca się jakby z, z tym wszystkim y, zgadzam.
Możesz... Okej. Ja myślę, że jest trochę mizoginii.
Oczywiście też nie umiem.